Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie bardzo krótki filmik i chciałem Wam ogłosić konkurs, w którym do wygrania jest polecenie przeze mnie Waszego kanału, czyli ja Was mogę polecić na oddzielnym filmie i mogą wygrać aż dwie osoby. A co trzeba zrobić? Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu hashtag konkurs. Jak mówiłem, mogą wygrać aż dwie osoby, więc bardzo się opłaca. I możecie mieć większą liczbę oglądających, wiadomo. No. To by było na tyle i do zobaczenia. Pa, pa.